Witajcie, przyjaciele! Hi! Witam Was w kolejnej lekcji. Przed tym, jak przejdziemy do materiału, chciałbym zachęcić Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, aby kolejne materiały Was nie pominęły. A my przechodzimy do naszego materiału. A my kontynuujemy temat przeczenia formy przeczącej czasownika to be z użyciem osób he, she, it. Teraz będziemy uczyć się nowego słownictwa oraz wyrażeń. Zatem zacznijmy. On nie jest naszym nowym szefem. On nie jest. He isn't naszym nowym szefem. Our new boss. He isn't our new boss. To nie jest mój ulubiony kolor. To nie jest. It isn't mój ulubiony kolor. My favorite color. It isn't my favorite color. Ona nie jest na czas. Ona nie jest na czas. She isn't na czas. On time. She isn't on time. To nie jest ten sam projekt. To nie jest. It isn't ten sam projekt. The same project. It isn't the same project. To nie jest mój portfel. Jest jego. Czyli it isn't my wallet. Jest jego. It's his. It isn't my wallet. It's his. To nie jest problemem. To nie jest problem. It isn't a problemem. Problem. Problem. It isn't a problem. Przechodzimy do kolejnego przykładu. To nie jest moja szczera opinia. To nie jest. It isn't moja szczera opinia. My honest opinia, podobnie jak w polskim, czyli opinion. It isn't my honest opinion. To nie jest mój szczery punkt widzenia. It isn't my honest point of view. It isn't my honest point of view. To nie jest moja szczera odpowiedź. It isn't my honest answer. It isn't my honest answer. To nie jest moja szczera reakcja. It isn't my honest reaction.
It isn't my honest opinion, point of view, answer or reaction. To nie jest możliwe. To nie jest. It isn't możliwe. Possible. It isn't possible. Możemy również powiedzieć dosłownie. To jest niemożliwe. It's impossible. It's impossible. Natomiast, moi drodzy, dla nas nic nie jest niemożliwe. Jesteśmy optymistami i to właśnie dzięki temu idziemy do przodu. Zatem zbudujmy następujące zdanie. Moi uczniowie i ja mówimy, wszystko jest możliwe. Czyli my students and I mówimy say. Wszystko jest możliwe. Czyli everything jest możliwe is possible. My students and I say everything is possible. Powtórzmy. He isn't our new boss. It isn't my favorite color. She isn't on time. It isn't the same project. It isn't my wallet. It's his. It isn't a problem. It isn't my honest opinion, my honest point of view, answer, or reaction. It isn't possible, or it's impossible. But, ale, my students and I say, everything is possible. To nie jest moralne. To nie jest. It isn't moralne. Moral. It isn't moral. Możemy również dosłownie powiedzieć. To jest niemoralne. Powiemy wtedy it's moralne. Moral, niemoralne, immoral. It's immoral or it isn't moral. To nie jest moralne zachowanie. To nie jest. It isn't moralne zachowanie. A moral behavior. It isn't a moral behavior. To nie jest moralna decyzja. To nie jest. It isn't moralna decyzja.
a moral decision. It isn't a moral decision. To nie jest błąd. Wszystko jest poprawne. To nie jest błąd. It isn't a błąd mistake. It isn't a mistake. Wszystko jest poprawne. Everything is poprawne. Correct. Możemy również w tym kontekście użyć słowa right. Wszystko jest poprawne, wszystko jest w porządku. Everything is correct. Everything is right. Oczywiście w tym kontekście pasuje bardziej correct, natomiast jeżeli użyjecie słowa right, to nie będzie to błąd. Będzie to również poprawna opcja. It isn't a mistake. Everything is correct. To nie jest prawidłowa odpowiedź. To nie jest. It isn't prawidłowa odpowiedź. A correct odpowiedź. Answer. It isn't a correct answer. Także możemy powiedzieć it isn't a right answer. It isn't a correct answer. It isn't a right answer. On nie jest uczniem. On nie jest uczniem. He isn't uczniem, studentem. A student. He isn't a student. Ona nie jest najlepszą uczennicą, studentką. Ona nie jest. She isn't najlepszą uczennicą, studentką, the best student. She isn't the best student. To nie jest mój numer telefonu. To nie jest. It isn't mój numer telefonu, czyli wyrażenie my phone number. It isn't my phone number. Nie pamiętam go albo nie znam go. I don't know it. Tutaj chodzi przede wszystkim o, to, o kontekst, gdy ktoś do was dzwoni. Możemy również powiedzieć it isn't his phone number. To nie jest jego numer telefonu. Nie znam go. Nie znam go, czyli nie znam tego konkretnego telefonu. Numeru telefonu.
It isn't moral. It's immoral. It isn't a moral behavior. It isn't a moral decision. It isn't a mistake. Everything is correct. Everything is right. It isn't a correct answer. It isn't a right answer. He isn't a student. She isn't the best student. It isn't his phone number. I don't know it. On nie jest profesjonalistą. On nie jest. He isn't profesjonalistą. A professional. He isn't a professional. On nie jest specjalistą. He isn't a specialist. He isn't a professional. He isn't a specialist. To nie jest wystarczająco praktyki. To nie jest. It isn't wystarczająco praktyki. Enough practice. It isn't enough practice. To nie jest dobry rezultat. To nie jest. It isn't dobry rezultat. A good result. It isn't a good result. To nie jest nasz pierwszy raz. To nie jest. It isn't nasz pierwszy raz. Our first time. Time jest to również czas, jak i po prostu raz. Możemy powiedzieć first time, last time. Możemy również ułożyć zdanie. To nie jest nasz ostatni raz. It isn't our ostatni raz. Last time. It isn't our last time. It isn't our first time. A możemy nawet połączyć te dwa zdania. It isn't our first time and it isn't our last time. On nie jest optymistą. On nie jest. He isn't optymistą. Optimistic. He isn't optimistic. On nie jest pesymistą. A nawet możemy powiedzieć, ona nie jest pesymistką. Czyli she isn't Pessimistic. She isn't pessimistic. To nie jest tutaj. To tam. To nie jest tutaj. It isn't here. It isn't here. To tam. It's there. It isn't here. It's there. To nie jest po prawej stronie. To jest po lewej stronie. Czyli it isn't po prawej stronie, on the right. It isn't on the right. To po lewej stronie. It's on the left. It isn't on the right. It's on the left. I odwrotnie. To nie jest po lewo. To jest po prawej stronie. It isn't on the left. To po prawej stronie. It's on the right. It isn't on the left. It's on the right. On jest bardzo zajęty teraz. He's bardzo zajęty. Very busy teraz now. He's very busy now. He isn't a professional. He isn't a specialist. It isn't enough practice. It isn't a good result. It isn't our first time. And it isn't our last time. He isn't optimistic. She isn't pessimistic. It isn't here. It's there. It isn't on the right. It's on the left. It isn't on the left. It's on the right. He is very busy now. To nie jest odnosząca sukcesy firma. To nie jest. It isn't odnosząca sukcesy, czyli successful, firma, company. It isn't a successful company. Możemy nawet krótko powiedzieć, jest nieudana, jest nieodnosząca sukcesy, czyli it's unsuccessful. Unsuccessful. It isn't a successful company. It's unsuccessful. To nie jest najlepszy wybór. To nie jest. It isn't najlepszy wybór. The best choice. It isn't the best choice.
To nie jest nasza pierwsza szansa. To nasza ostatnia szansa. Czyli it isn't nasza pierwsza szansa, czyli our first szansa, chance. It isn't our first chance. To nasza ostatnia szansa. It's our last chance. It isn't our first chance, it's our last chance. Chociaż tutaj możemy zamienić kolejność tych słów, ponieważ zdanie jest dosyć dramatyczne, możemy powiedzieć, to nie jest nasza ostatnia szansa, to nasza pierwsza szansa, czyli it isn't our last chance, it's our first chance. Zatem idziemy dalej. To nie jest mądry plan. To nie jest, it isn't mądry plan, a wise plan. It isn't a wise plan. On nie jest sławny lub bogaty. On nie jest sławny. He isn't sławny. Famous lub bogaty or rich. Jest biedny, czyli he's poor. He isn't famous or rich. He's poor. On nie jest głupi. Jest bardzo mądrym i potężnym mężczyzną. On nie jest głupi. He isn't głupi, stupid. He isn't stupid. Jest bardzo mądrym i potężnym mężczyzną, czyli he's a very mądrym, wise i potężnym mężczyzną and powerful man. He isn't stupid. He's a very wise and powerful man. To nie jest utalentowany chłopiec, ale pracuje nad swoimi wynikami bardzo ciężko. On nie jest utalentowanym chłopcem. He isn't a utalentowanym chłopcem, a talented boy. He isn't a talented boy. Ale, but, pracuje nad swoimi rezultatami bardzo ciężko. He works on his results bardzo ciężko, very hard. He isn't a talented boy, but he works on his results very hard.
It isn't a successful company. It's unsuccessful. It isn't the best choice. It isn't our last chance. It's our first chance. It isn't a wise plan. He isn't famous or rich. He's poor. He isn't stupid. He's a very wise and powerful man. He isn't a talented boy, but he works on his results very hard. Moi drodzy, dziękuję Wam za kolejną lekcję, za teorię, czyli za lekcję pięćdziesiątą pierwszą. A my zobaczymy się w praktyce, w powtórzeniu naszego materiału. Zatem zobaczymy się wkrótce. See you soon!